Dzień dobry, panie profesorze. Podczas gali wspomniał pan, że widać to wrażenie, że Polska może dokonać przełomów technologicznych, że widać tą coraz większą wiarę w to, że Polska potrafi. Skąd takie zdanie, skąd taka zmiana mentalności?
Znaczy, wydaje mi się, że zawsze w to wierzyliśmy, tak? Tylko teraz rzeczywiście jest taki moment, kiedy no naprawdę warto się włączyć w te trendy takie globalne stworzenia właśnie technologii o sztucznej inteligencji. A ta wiara jest oparta na tym, że rzeczywiście od lat, od bardzo wielu lat, no, kształcimy w Polsce najlepszych informatyków na świecie, tak? I, i, i rzeczywiście mamy ten potencjał ludzki, talentów do tego, żeby włączyć się w badania, czy ten, te trendy, badania, współtworzenie tej technologii na poziomie europejskim czy globalnym.
E, dziękuję. E, jakie będą nadchodzące trendy w sztucznej inteligencji w nadchodzących miesiącach?
Wydaje mi się, że to, co widać, to jest taka próba minimalizacji pewnych rozwiązań, tak? To znaczy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ta sztuczna inteligencja to jest takie, no istnieje w takich ogromnych centrach danych czy, czy centrach obliczeniowych, natomiast jest coraz większa chęć i, i potrzeba wdrażania tych rozwiązań w małych urządzeniach, no chociażby w kroczących robotach czy autonomicznych pojazdach, tak? Więc widać, że będzie coraz większy trend, żeby no, tworzyć te rozwiązania, zamykać te rozwiązania w coraz mniejszych tak naprawdę maszynach obliczeniowych, po to, żeby one po prostu z nami współpracowały dużo bliżej.
Dziękuję. E, sztuczna inteligencja była odmieniana dzisiaj przez wszystkie przypadki przez gali, jednak ona niesie ze sobą też również zagrożenia. Czy nasze obecne regulacje odpowiadają potrzebom rozwoju sztucznej inteligencji w Polsce?
Wydaje mi się, że pewnymi aspektami tak, a w pewnymi nie. To znaczy rzeczywiście musimy pamiętać, że jak rozwijamy sztuczną inteligencję, no to musi ona być regulowana, choć pewnie przez najbliższe, nie wiem, pięć dziesięć lat nie, nie, nie grożą nam takie scenariusze pochodzące z filmów czy książek science fiction. Natomiast to, co powinniśmy pamiętać, no to te zagrożenia są takie zupełnie innej natury, tak? Takie związane z etyką, z, z równouprawnieniem, z pewnymi, takie jakby to powiedzieć po angielsku, biasami, czyli skrzywieniami algorytmów i, i, i brakiem, no, no dyskryminacją niektórych może osób, tak? Czy, czy grup. I musimy pamiętać o tym, żeby rzeczywiście prowadzić takie badania interdyscyplinarne na pograniczu prawa, etyki i sztucznej inteligencji, no po to, żeby zagwarantować rzeczywiście, że te um, rozwiązania, które tworzymy, są sprawiedliwe.